Elon, jak wiecie, sporo się dzieje w kryptoświecie. Dzisiaj lecę do Was z informacją, jak odebrać kolejną część airdropu na platformie stargaze.zone. Krótkie intro i lecimy. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie oczywiście na moim blogu, na którego Was zapraszam. Jest tutaj informacja na temat Neutrino Staking nsbt. Wiele osób, które gdzieś nas tam obserwują, mają też w swoim portfelu właśnie ten token. Tutaj jest kilka zmian, które warto sobie przeczytać i wdrożyć, bo dzisiaj ten token już nie zarabia w tej formie, jakiej zarabiał jeszcze jakiś czas temu. Jest oczywiście BitSong i możliwość zgarnięcia airdropu. Tam trzeba wydelegować swoje BitSongi w odpowiednich miejscach, czyli do odpowiednich delegatorów, ale oczywiście o tym troszkę później. Mamy Fortis airdrop. Tu akurat dostaliśmy jednego fota, gdzie później tego fota zamienialiśmy na coś innego i wrzucaliśmy to w staking, ale o tym będzie osobny film. No i mamy Stargaze, czyli temat dzisiejszego materiału. Wchodzimy sobie w artykuł o Stargaze. Tutaj znajdziecie wszystkie potrzebne linki. Mamy tutaj informacje na temat tego właśnie airdropu. Tu jest link, wystarczy kliknąć w ten link i przeniesie nas na stronę airdropu. Także ja klikam teraz w ten link. No i jak widać, przenosimy się na stronę airdropu. Tutaj będziemy mogli odebrać kolejne części naszych airdropów. Tutaj mamy misję do wykonania. Oczywiście pierwszą misję wykonaliśmy, otrzymaliśmy 20% airdropu. Drugą misję też wykonaliśmy już na samym początku. Później było głosowanie, to też zostało wykonane. No i ostatnio należało wymintować za Stargazy sobie NFT-ka, czyli kupić tak naprawdę NFT-ka w Launchpadzie. Tutaj jest Launchpad i tutaj są dostępne NFT-ki. Jak widać, niektóre jeszcze są, niektóre już są sprzedane. Ogólnie tutaj ja z moich NFT-ków, które kupiłem, to mam właśnie tutaj ten Acre NFT.
To jest jakieś mrowisko lub ziemia. O tym też pisałem na blogu i gdzieś wrzucałem informacje. Wymintowałem sobie Baby Atomy, to już też się właśnie skończyło. No i punki, tutaj gdzieś jeszcze były punki do wymintowania. Stargaze Punk, to też sobie właśnie takie NFT-ki ja wymintowałem i zapłaciłem za to w sumie airdropem, czyli Stargaze'em, którego dostałem za darmo. Przejdźmy w airdrop, połączmy portfel. Tutaj łączymy swój portfel. Zobaczcie, tutaj są takie ptaszki, że to już jest odebrane, ale tutaj mamy możliwość odebrania kolejnego airdropu. Misja czwarta, wymintowanie NFT-ka. Ja to zrobiłem i tutaj mogę odebrać kolejną część swojego airdropa. Ja do tej pory odebrałem 2944 tokeny, a do odebrania mam 4907. Klikamy Claim i potwierdzamy transakcję. Potwierdzamy transakcję, czekamy, aż to zostanie zatwierdzone. Zobaczcie, są fajerwerki, także mój airdrop już wylądował na moim portfelu. Odebrałem w sumie 3926 tokenów. No i ostatnim krokiem w tej misji będzie Bid on NFT, czyli będzie trzeba w marketplace po prostu dać jakąś ofertę, przebić lub kupić NFT-ka, albo może wystarczy właśnie tylko dać jakąś ofertę na marketplace. Obecnie marketplace nie jest dostępny. To by było na tyle. Dajcie mi znać w komentarzach, czy wy odebraliście kolejną część swojego airdropu. Na ile zakwalifikowaliście się, to też w sumie fajna, ciekawa informacja, żeby pokazać innym, którzy oglądają ten film, jak zdobywać darmowe tokeny i że po prostu takie coś jest możliwe. Dzięki jeszcze raz. Pamiętajcie, dajcie suba, dajcie dzwoneczek. No i lecimy z kolejnymi materiałami. Trzymajcie się. Cześć.